Chciałbyś mieć swoje- swoje gamepassy na Roblox, aby zarabiać Robuxy? Dzisiaj pokażę Ci, jak to zrobić. A więc wchodzimy na przeglądarkę i wpisujemy sobie Roblox. Jak to wpiszesz, logujesz się na swoje konto i dajesz create. I nam się to załaduje. Creations. Jak w to wejdziemy, dajemy sobie tutaj Experience i, daje, i dajecie Last Updated Day, czyli ostatnio update'owane, ostatni raz i tutaj macie swoją pierwszą grę, czyli u mnie to jest w moim przypadku Ucieknij z więzienia. Klikacie w tą grę i dajecie sobie, tutaj schodzimy na dół i szukamy passes, który jest tutaj, i dajemy create a pass. Najpierw go jakoś nazywamy, można dać jakieś zdjęcie, ja zostawię takiego złotego ticketa i na przykład nazwiemy go y, Sigma, niech będzie. Dajemy create a pass. Później jak mamy Sigmę, klikamy w nią, dajemy sales, item for sale i dajemy jakąś cenę, nie wiem, ja dam na przykład siedemdziesiąt robuxów, niech będzie, save change. I teraz my musimy wyjść e, z please donate i wchodzimy jeszcze raz. Tutaj wchodzimy. I jak wejdziemy, dajemy standa. Pyk. I jak widzicie, mamy siedemdziesiąt robuxów. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem i do zobaczenia. Cześć!